Attention, you are approaching the secured perimeter of an ecological disaster zone. Illicit crossing of the perimeter is a criminal act. Any attempt to penetrate the secured zone will be punished by any means necessary. Patrols have the right to shoot on sight.
O Z stoją normalnie, to chyba nikogo nie ma.
Aha, dobra. O, wiesz jak to jest, nie?
Ty, tu jest ten. Eee, dystrybutor.
No jest, faktycznie.
Z biegnie do was. Ze środka. Wybiega przez bramę.
Pimpek za tobą.
O, on mi zajebał. Tadzik, zajebiesz go? Bo ja nie mam tego.
Co mówisz?
Nie mam siekiery, zajebiesz go?
Dobra, no dawaj, chodź do mnie. Chodź, Mendo. O, dostał, ale stoi.
No bo to jest wojskowy, to dwa razy.
Znaczy te bez kasku powinni po razie padać.
Dobra, sprawdzam ten pierwszy barak tutaj, z lewej.
Aha, dobra, to ten... Ja jestem nad nim.
Niebieskie spodnie cargo.
Ja drugi sprawdzam.
Eee, Smerch backpack, ten mały.
Mhm.
O, wow.
Puszka żarcia.
Co masz?
Tortilla backpack?
Jak to wygląda?
No to jest ten, co ja mam.
To dobry jest.
dwadzieścia osiem slotów, jest mniejszy od Huntinga o dwa sloty.
Eee, Tadzik, jak chcesz, jest Black Tactical Shirt.
To jest?
Black Tactical Shirt.
No jasne, że chcę.
Koszula czarna. Magazynek ee, do A K M-ki.
O, to wezmę.
trzydzieści. Pełny.
A chyba że chcesz ammo, to weź sobie na razie, to później mi oddasz.
No dobra.
Bo ja K M K bym złożył sobie z chęcią.
Pomarańczka.
Dobra, idę zajrzeć do budynku teku, nie? Tutaj do tego, wiesz.
Ko. Yy, przejebałeś ten drugi barak?
No, no kończę go o oglądać. Póki co nic ciekawego.
No bo tu jeszcze są baraki, nie? Jeden barak chyba.
Nie ma. A tam dalej, u góry. No.
No, jeszcze powinien być jeden barak. I póki co broni nie ma.
Może szpital przejrzę. Na szybko zobaczę, czy coś jest ciekawego.
Antybiotyki. O! Dezynfekat. Hmm.
Ja.
To pić ci się chce.
Dezynfektant.
Ja mam spirytus, także.
On ostatnio do mnie tak mówi, Ganes, Ganes, napijemy się, napijemy się. Ja mówię, dawaj, co pijemy? On wchodzi do mnie z dezynfekatem, nie?
No.
I już się napiłem, nie? On chlał normalnie, później go ten dezynfekat wykończył, bo najebany łaził, Z go trzasnął.
<laughs>
No co działa ten mały pistolecik?
Mały to znaczy? Jaki?
Derringer.
A, yy, ten dwustrzałowy.
Na flary to jest, tak?
A ja nie wiem, czy to nie jest, yy, czy to nie działa na naboje od tego, od, yy, ma, od rewolweru.
Rewolweru?
Ale weź opis.
Tak.
Masz opis?
Mam, ale nie ma. Działa na cztery pięć A C P.
Trzy, pięć.
Aha, no to nie, to nie.
A to nie.
cztery pięć A C P to są od yy, tego. Od, kurwa.
Cerki, nie?
Mm, C R K chyba dziewięć milimetrów jest. A już nie pamiętam, już dawno nie miałem.
Nie, cerka jest... Chuj wie. Dobra, idziemy na, na ten górny ten.
Czekajcie, jeszcze na szpitalu sprawdzę.
Ty, wysadzamy ten dystrybutor?
No właśnie, ja o tym mówiłem wcześniej. Żeby go na pożegnanie poczęstować ołowiem.
Dobra, bo ja tak w ogóle to ja się tu będę wylogowywał, nie?
Trzeba iść sprzątać.
No, Boże, mówię.
No, dobra. Baby, nie?
Święta jebane, ja pierdolę. Pierogi lepić, idź pan chuj.
A ty... To ty?
To ja.
Kuźwa.
To Zobimbek, wysadzasz jeszcze ten, tak?
No.
To powiedzcie mi, gdzie mam iść po ten. Tego baraku następnego.
Yy, stójcie!
Kucam.
Tadzik, ty wybiegłeś na zewnątrz, nie?
No. Tak.
No to tam jak idziesz, to tam w tamtą stronę, tamtą drogą musisz iść. Drugą tam, nie?
Dobra, uwaga, strzelam. Może się odsunę troszkę, nie, nie.
Strzeliłeś?
Dobra, strzelam teraz.
Ale strzały dobrze słychać.
No.
O jebu.
Drzewa położył.
Ale nie słychać było nic. Wybuchu.
Ja słyszałem tak jakby strzał.
Strzałeś... No to strzał tylko, a ty Wimpek strzałeś wybuch?
Cztery strzały ten. Tak, słyszałem.
Cztery strzały? Ja słyszałem chyba trzy tylko.
Cztery strzały oddałem. Wszystkie weszły.
To czekaj, jeszcze pójdę z wami do tamtego baraku i tam się wyloguję tam dalej trochę. Chuj wie, jak tu nie przelutowane, to może A K M K będzie.
Czyli tu są tylko trzy baraki.
Tak, tu są trzy baraki.
No dobra, to jestem przy ostatnim.
Yy, czarny typ z tyłu gdzieś biegł.
To chyba Tadzik.
Co?
To był Tadzik, pewne.
Tadzik, gdzie ty jesteś teraz?
Przy tym trzecim baraku.
Tadzik, ty masz czarną tactical shirt, tak?
Tak.
Czarną, czarną i plecak zielony.
A to ty tu biegniesz, no to ja tu jestem.
Eee... No dobra, bo on się zmienił trochę.
A.
No ja też się wystraszyłem wcześniej.
No, tak to dziwnie wyglądało, nie? Tu przerąbane, czy co?
Jakiś magazynek leży na dole.
Boż.
I tu też. Do A K siedemdziesiąt cztery.
Tu jest do A K sto jeden.
Kurwa, jakikolwiek bym chciał A K znaleźć.
A K znaleźć to wiesz jak to jest.
Ja podniosłem tamten magazynek jak coś.
Spoko. Dobra, wyłażę.
Ten też podniosę.
Green Raincoat. Ona leżała tutaj zrujnowana?
Ja wyjebałem.
O.
Bandaż dwadzieścia pięć procent? Ktoś wyjebał?
Ja.
O, dynia! A w ogóle wiesz, Pimpek, że teraz można sadzić wszędzie wszystko?
No.
No wiem, wiem.
Znaczy wszędzie, czy tylko szklarniak?
Srał pies te dynie. Na razie. Nie, wszędzie. Już teraz wszędzie.
To chujowo. Tylko pomysł z szklarniami mi się podobał.
Joe. Nie, fajnie jest.
A może coś się zasadzę? Ile to rośnie?
dziesięć minut? Tylko musisz mieć kopaczkę, nie?
Trzeba podlewać.
Bo ten... Nie, pierdolę się.
Tak, yy, bo jak nie podlejesz, to ten...
To trzeba mieć?
To zgnije i zostaną ci same takie te.
A, bo niby, że teraz... A, faktycznie, jo. A tu nawóz nawet masz, chłopie.
No ja wiem.
Nawóz bierzesz, to szybko ci rośnie.
To nie mogę wziąć tego.
A co tu masz?
Nasionka.
Papryka.
Kabaczek?
Paper, a papryka. A tu masz te pumpkiny, chodź. dwadzieścia cztery sztuki pumpkinów tu masz.
Dobra, ja wziąłem.
Gdzieś, nie, gdzie one były, te pumpkiny? Ty wziąłeś, Pimpek?
Ja wziąłem e, paprykę.
Gdzieś tu były pumpkiny. O, tu są. Obok.
O. Też ich nie mogę wziąć. Coś mi się chyba plecak zbagował.
Dobra, ja tu wychodzę, Pimpek, z tyłu i się loguję. Ty, ty też się logasz teraz?
No, spoko. Ja nie, pogram na północ.
W górę, jak pobiegniesz tam. Znaczy, kurwa, nie wiem, jak to ci opisać. Czekaj, czekaj, bo tu Z biega wokół tego, tego. Tu chyba ktoś jest.
Dobra, biegnę. Słyszę Zeda.
Z przy... przyklejony do tych jest. Do drzwi. Widzę. Ty, ja nie wiedziałem, że tu jest jeszcze jeden.
A Ganes, ty masz niebieski plecak?
Nie.
Tu biega e, Z za kolesiem.
Za kolesiem biega. Pobiegł tam w dół, tak?
Tak, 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 tak. Przy, przy industrialu. Tak, tak jak biegniesz, tak jak biegniesz.
Tak jak biegnę.
Tak. Albo jest, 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 jest.
Tak myślę.
Nie, to ty. Nie wiem, czy się nie zatrzyma w tym industrialu.
Tu jest.
Masz go?
Jest w industrialu.
Dobra.
Czekaj, gadam do niego.
On ma jedno wyjście, on ma jedno wyjście.
Nie, dwa. Na glebę, gościu, na glebę.
A pierdolę, wiem, gdzie wy jesteście.
Leżysz, leżysz, nie ruszaj się.
Dobra, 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 dobra.
Już, no. Dobra, spoko. Kucnij sobie.
Okej.
Macie kajdanki?
Nie mam kajdanek. Co robimy z nim? Zabijamy go, czy... Bo ma...
E, czapkę niech oddaje. Bierzemy czapkę, na pewno.
E... <laughs> Panie, <laughs> czapeczka z głowy.
Znaczy,
<laughs>
kto z nim gada?
Wyskakuj z gili i z kamizelki.
Wyskakuj z gili i z kamizelki.
Ten industrial przy tym baraku, tak?
Pipek, gadaj mu, żeby ten...
Ma broń?
Witam. Zombie?
Nie.
A nie, trzeci, okej.
Co jeszcze chcemy?
O, czekaj, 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 a nie trzeci, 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 czekaj, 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 czekaj. On chyba coś ma kumpla tutaj gdzieś.
Ma, ma ziomków, ma ziomków.
Masz kolegów tutaj, słyszałem, tak?
Skąd?
Ja, ja się
Nie,
Dobra, dobra,
Agana zadałem.
mówisz, że trzeci,
dobra, rozbieraj się ze wszystkiego i zmykać możesz.
Wszystko aż.
Targuje się jeszcze.
No to takie życie, takie życie, takie życie.
To jeszcze ro rozbierz sobie wszystkiego, popatrzymy, to może ci coś oddamy.
Tadzik, weź, weź oddal gdzieś. W inną stronę, słyszysz?
No ja, dobra.
Tak nie stój przy nich, bo on ma kolegów chyba.
No ja idę nad barak, żebyście mnie z jego kolegami nie pomylili.
Mosina, tu ma jakieś ślad kamuflaż.
Dobra, dobra.
Eee, spodnie ściągnął, czekaj, co mam w spodenkach. Do Mosi... O, amunicja do tego, jak to się nazywa?
Widzę cię, Pimpek.
Tylko broń mu zabierz. Tadzik, niech broń we...
Siekierkę, siekierkę i tak dalej, to też ściągaj, nie? Wiesz, co byś tam krzywdy nie zrobił, nie? Broń też połóż sobie.
Rozumiem.
A skąd wiecie, że kolegów ma?
Bo mówił, słychać było jak mówił do kogoś, że trzeci jest. A ty podbiegłeś akurat.
A siekierka, co, co? Położyć można?
Rozumiem.
Dziękuję pięknie. I teraz może się pan oddalić.
Ty, Aganes, słyszysz? Aganes.
Nic nie dostanę? Kurwa. No plecak nawet, jak pusty.
Plecak to jak nie chcę.
To, to, bierz, to bierz pan niebieski plecak, spoko.
Dziękuję.
Aganes, zapytaj się o nick.
A te szelki to potrzebujecie?
Słyszysz?
Co? Co? Co zapytać?
O nick się zapytaj. Jak się nazywa?
A, a jak się nazywasz?
Patryk.
Jak?
Patryk.
Ale widzę, nic.
Kamizelkę też sobie ubierz. Do, do...
Patryk Grzema.
O, będzie do koloru pasowało, ładnie pasuje.
<laughs> Jakie ma buty?
Buty filcy ma. <laughs>
Gumowce? To nie chcę.
Ty, on ma cztery nettingi! <laughs>
Co ty gadasz? Bierz od niego ten nettingi, kurwa.
Serialnie. Bierę to.
Już, dobra, no to lecę.
To czus, nie? <laughs> Poszedł.
Słucham? Tutaj lecę. Będziecie sprawdzać, czy
Nie no, spoko, spoko. Na razie.
to miłej gry.
Miłego.
O, się wkurwił pewnie. Dobra, spierdalamy.
A ja chcę te rzeczy pobrać.
Szybko, szybko, szybko bierzcie i spieprzamy stąd.
To bierzcie szybko, chodźcie tutaj, bierzcie te graty.
Ja...
Ja go będę obserwował.
Niech ktoś o... o... No właśnie. A gdzie on pobiegł?
Pobiegł w stronę tamtych baraków, w stronę bazy.
Kurde, tak to położę, że nie mogę tej czapki wziąć. A to jest jeden ten, nie?
Jeden gili, nie? To jest w tym.
To bierz, się, bierz to, co ci potrzeba, a resztę sobie ja wezmę. Jaką broń tu ma?
Kurde. Tej, tej czapki nie mogę wziąć, cholera jasna.
Ciekawego pewnie.
Kurwa, rozebrali kolesia. No ale wiesz, no w sumie dobrze, że nie strzelaliśmy, bo by się wszystko poniszczyło, nie?
O, jest. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co to jest burlap strip? Aha, to są gili, tak?
To są do elementy. To weź, weź wszystko, co jest. Skąd on ma cztery nettingi?
Kurwa, widziałeś typa, co ogarnął?
Dobra, ja w zasadzie już wszystko mam, co potrzebowałem.
Ja wziąłem te nettingi, czy nie? Wziąłem.
Jeden leży.
Jeden leży, dobra, to też go wezmę, później coś z nich zrobimy. Ale typ.
No ale czapkę miał na głowie, nie? I na broń miał ten.
Tak, na broń to ja sobie założyłem. Właśnie, chcę, chcę, znaczy, czekajcie moment. A tu leży jeszcze ten jeden. Cztery leżą, lol. Widzisz je, Tadzik, jak leżą? Te cztery nettingi?
Nie widzę, nettingów nie widzę. Przed chwilką widziałem, ale już nie widzę.
Aha, no, nie widzę.
Chłopaki, pospiesz, pospieszcie się.
Wziąłeś sobie spluwę, Tadzik?
Wziąłem sobie Blaze'a, no.
No to bierz to wszystko, bierz co ci potrzeba. I Pimpek, a ty gdzie jesteś?
Tutaj są amunicja do S K S-a, potrzebuje ktoś?
Obserwuję, obserwuję.
Aha, do S K S-a, ja tam...
Tak, bierz, bierz, bierz.
Bierz, bierz, bierz.
Słyszycie? Ale pospieszcie się i spadamy.
No.
Dobra, to ja powywalam coś. To wywalę i wezmę te, te kawałki do tego.
Do czwórki, nie?
Ale się zdziwił, jak ty wpadłeś.
Ty, Pimpek, do Mosina jest piątka round.
Ja nie mam Sina, ja mam S K S-a, ale weź.
Brać? No.
Ty, ale się zdzi- zdziwił się, jak ty mu tam wpadłeś na te drzwi.
Wezmę.
Każesz mu łapki podnosić, a ja otwieram z tyłu drzwi i tak się odwrócił, nie? Ja celuję w niego.
Dobra.
Dobra, Tadzik, dawaj. Zmykamy. W górę drogi biegniemy, Pimpek, widzisz nas?
Na północ, na północ.
Na północ to jest...
Dobra, biegnę za wami, widzę, widzę. Orientujcie się.